Wyobraź sobie, że budzisz się w środku nocy, a twoje serce uderza tak mocno, że prawie można usłyszeć echo w ciemności. Co jeśli od jednej sekundy do drugiej twoje życie zależało od ucieczki lub stawienia czoła niemożliwemu? W tej historii każdy krok jest ryzykiem, każda decyzja może być ostatnią. I przekonasz się, że odwaga może pochodzić od najmniej oczekiwanego. Zanim zanurzymy się w tej podróży, już pozostawia to i subskrybuje kanał. To tylko kliknięcie, które robi różnicę. Teraz wyciśnij pasy i przejdźmy prosto do historii. Ciemność zaatakowała wioskę, a cisza została złamana tylko przez koksa żab i ostrego oddechu wiatru. Przy lukach rozmytego szkła znalazłem się na skraju upadku, nie będąc w stanie odpocząć mojej klatki piersiowej. Wydawało się, że zatonął, jakby coś wielkiego się wydarzyło. Przez całe życie nauczyłem się. Zwróć uwagę na moje szóste zmysł i tej nocy wszystko we mnie krzyknęło: wyjdź teraz lub będzie późno. Błysk cieni narysował dziwne postacie na ścianach błotnych i silny zapach spalonego drewna zmieszał się z podgrzaną kawą. Mój apetyt zniknął. Od najmłodszych lat. W tym powietrzu coś było nie tak. Krótko przed dawn usłyszałem psy domu obok How to Howl sposób, w jaki nigdy wcześniej nie używali. To był omen, którego nikt nie wiedział, jak rozszyfrować, ale dla mnie wszystko miało sens. Wyróżniam więc ochrypły i niski, zagrożone głosy. Rano już go tu nie będzie. Chłód przejechał mój kręgosłup. Jest dziś wieczorem, powiedzieli. Moje oczy otworzyły się na początek. Moje ciało drżało, a moje serce wskoczyło w klatkę piersiową. Przekonał, że na zewnątrz czują mój puls. Mówili o mnie i zdałem sobie sprawę, że jeśli zostanę, stanęłbym w obliczu gorzkiego końca. W środku chaosu moich myśli jedyną pewnością było to, że nie mogło nie docenić tych postaci w środku nocy. Nie byłem świadomy jego nazwisk, ale nie zignorowali tego, czego chcieli. Cała moja historia życia minęła na moich oczach. Ślady przeszłości napisane na krzywych liniach. Uświadomiłem sobie, że wszystko może się tam pozbyć noc bez księżyca. Nie mogłem przyznać, że tak się stało. Musiałem uciec, ale każdy fałszywy krok może być moją ruiną. Moje nogi osłabły, a moja głowa jechała. Wdychałem głęboko, próbując oswoić panikę. Nie było czas na oddzielenie rzeczy. Złapałem tylko płaszcz i w akcie rozpaczy ukryłem małe ostrze talia. Gdyby było to nieuniknione, walczyłbym. Ale moją największą nadzieją było odejście bez uwagi. Zostawiając dom, a może pęknięcie okna, to niewiele miało znaczenie. Wszystko było lepsze niż pobyt. Podszedłem ostrożnie z okna, pokryty cieniami pokoju. Na zewnątrz wszystko wydawało się spokojne. Zbyt spokojne. Robi. Czy byli w kontakcie, czekając na cicho w jakimś ciemnym kącie?
Strach pulsował moją klatkę piersiową. Pamięć mogły mi głosić opowieści, które moja matka opowiedziała o dziewczynach, które zniknęły bez śladów, a teraz byłem jednym z nich. Zapach mokradeł wypełnił powietrze. Popołudniowy deszcz upuścił glebę. To było okropne dla wyścigu, ale dobre do wymazania moich śladów. Moje drżące dłonie złapały zamek drzwi. Serce uderzyło w klatkę piersiową. Albo w tym momencie uciekłem, albo nigdy nie wyjechałbym. Nagle tut odbił się echem na zewnątrz. Mój oddech zamarł. Ktoś zapukał do drzwi. Moje płuca odmówiły powietrza, w czysty terror. Kto tam był? Gdybym miał odpowiedzieć, może to był mój koniec. Jeśli zostałeś, oni mógł włamać się do wejścia. Nie miałem wyjścia. Moje oczy podlewały się, ale nie chciałem płakać. Nigdy rozlałem łzy strachu. Po prostu furia. W tym momencie poczułem oba. Panika, która mi powiedziała mi, ukrywając się, ale instynkt krzyknął coś innego. Jeśli nie odejdziesz teraz, nie wyjdziesz później. Mój wybór zostało wykonane. Moje ciało działało, zanim mój mózg sformułował jakąkolwiek płaszczyznę. Musiałem uciec. Musiałem przetrwać. Musiałem biec. Powstrzymałem płacz, otworzyłem drzwi na pęd i lodowatą stal wiatrową moja twarz. Moje serce wystrzeliło. Stamtąd nic więcej nie byłoby tak samo w moim istnieniu. Moje stopy grały zimna podłoga i dreszcz pieprzącego mi kark. Boisko świtu wydawało się solidne. Płaszcz to pożerłem mnie. Wiatr, choć zimno, był blisko duszącego ciepła strachu, które we mnie wyrosło. Mój battings były tak szybkie, że ledwo słyszałem hałas. Stamtąd musiałem uciec, musiałem się spieszyć. Ale z każdą przepustką boso były wspomnienia, które spędziłem lata próbując pogrzebać. Prawda mnie uderzyła. To nie była praca. Miejsce docelowe obciążyło go tym, co go było. I wiedziałem doskonale powód, dla którego polowanie. Wiedziałem, dlaczego ci mężczyźni chcą mnie martwego. A gdybym mógł przetrwać, musiałbym poradzić sobie z tym ciężarem na zawsze. Wiele lat wcześniej byłem naiwną młodą kobietą, żyjącą w tym regionie, nie znając okrucieństwa świata. Wierzyłem w niewłaściwe głosy. Ufałem komu. Nie powinno to i bez zauważania. Skończyłem na czymś, co nie należało do mnie. Potężna osoba. Dominując zemstę, zamieściłem moje imię w niebezpiecznym intrydze, nawet nie podejrzewając. W tym czasie służyłem jako pomocnik w jego domu, nieświadomy rozmów korytarzy i przestraszone spojrzenia innych służących. Wszystko się zmieniło, kiedy wszedłem do pokoju w niewłaściwym czasie i zobaczyłem, co nikt nie powinien widzieć. Odkryłem mroczną prawdę i to był mój bilet tylko na piekło. Potem pojawiły się zawoalowane skrawki, okruchy i niewygodna cisza. Moje życie było dla drut i nie mógł po prostu zniknąć. Potrzebowałem środków do życia dla członków mojej rodziny. Chociaż, kiedy przyszedł pierwszy wielki strach, kobieta w domu ostrzegła mnie w pośpiechu. Biegnij, biegnij teraz, lub nie będzie powrotu.
Więc uciekł, nie patrząc za siebie. Zostawiłem moje małe rzeczy, moją rutynę, moja historia. Spędziłem lata ukryte, zawsze obawiając się pukania do drzwi. A teraz, po tak długim, odkryli mnie ponownie. Nie było alternatywy, jak to różnić się od przeszłości. Nie spodziewałbym się, że krawat się zaostrzy. Mój oddech został przyspieszony, gdy podążałem za podwórkiem. Szlam tonie pod moimi stopami, każda złamana gałązka brzmiała jak prała w ciemności. Był jeden. Możliwość. Uruchom. Ale gdzie? Żadne miejsce nie było bezpieczne dla kogoś takiego jak ja. Zawsze będzie informator, ktoś gotowy mnie zdradzić. Wtedy usłyszałem coś, co przeskakowało moją krew. Kroki. Zbliżyli się. Odległa lampa oświetlała drogę. Moje ciało rozbiło się. Gdybym został schwytany, nigdy więcej nie zobaczyłbym słońca. Społknąłem panikę. Ale był tylko jeden kierunek. Gęsty las. Lepiej stawić czoła nieznanym, niż wpaść w ich ręce. Zamknąłem oczy na podrugie. Wpadłem na płuca i pobiegłem w kierunku zielonej ciemności, czując gałęzie, by rozerwać moją skórę. Zimna gleba przecinała moją podeszwę. Strach był moim przewodnikiem, a przeszłość była w moim wojowniku. I wiedziałem, że ucieczka będzie dopiero początkiem. Gdybym naprawdę chciał żyć, musiałbym pokonać wszystkich granice. Las przełknął mnie jak głodną bestię. Powietrze było gęste i stłumione. Zapach ziemi i mokre liście przeniknęły moje nozdrza wraz z potem rozpaczy. Moje kroki, tonąc się w błoto, zostawili szlak, który starałem się usunąć. Za mną głosy i krzyki odbiły się, ciężkie buty, łamanie gałązek i bieganie po liściach. Byli blisko. Moje mięśnie płonęły z każdym ruchem i moje serce wydawało się tumborylla wewnątrz uszu. Chciałem przestać, ale przestań umrzeć. Poszedłem głębiej do lasu, gdzie ciemność mnie zaślepiła. Każde potknięcie byłby koniec. Nagle hałas po lewej stronie. Moje serce zamarło. Ktoś tam był. Strzeliłem się za grubym bagażnikiem. Umieszczenie dźwięku mojego oddechu. Niedługo potem minęła mnie sylwetka. Mężczyzna dzierżył maczetę, torując drogę między roślinnością. Jego wygląd, uważny, polował na ślad ruch. Trzęsiłem się do tego stopnia, że usłyszy mój strach. Zatrzymał się, oddychał mocno i chrząknęło coś niezrozumiałego, a potem iść dalej. Byłem wątkiem odkrywania. Gdy byłem pewien, że podążył naprzód, wznowiłem ucieczkę, ślizgając się powoli między drzewami. Każdy krok może wywołać moje schwytanie, ale musiałem iść naprzód. Las stał się moim jedynym, chociaż niebezpieczne. Były naturalne pułapki. Śliskie kamienie, korzenie, które wzrosły jak pazury, zdradliwe doły. W jednym z nich moja stopa była błędna i została rzucona do przodu. Upadłem mocno. Uderzyłem w kolano i poczułem zardzewiały smak krwi podczas gryzienia języka. Chciałem krzyczeć z bólu, ale nie mogłem.
Każdy hałas potępiłby moją pozycję. Zamknąłem oczy, przełknąłem rozpacz i próbowałem wstać. Nogi biją. Pulsowało kolano, ale strach nie pozwolił się poddać. Musiałem kontynuować. Cisza zatrzymała się ponownie, ale mnie to nie oszukała. Wiedziałem, że są w pobliżu. Musiał chodzić, ale moje ciało płonęło z zmęczeniem. Moja głowa wirowała z braku jedzenia. Jeśli to zemdlało, nie będzie powrotu. Wtedy zauważyłem błyszczące. Słaby, prawie ukryty przez ciemność, a światło trzepotało między grubymi pniami. Bez zastanowienia skupiłem się na niej. Czy to może być zasadzka? Być może. Ale może to być również szansa na przetrwanie. Czy musiałeś wybrać ryzykować lub ulegać wyczerpaniu? Nie miałem alternatywnego. Nie dotarłem tam, by upaść bez walki. Ostrożnie awansowałem w kierunku połysku. Z każdą gałęzią, na której wkroczyłem, moje serce brzmiało jak bęben, obawiając się usłyszenia. Zbliżając się bliżej, natknąłem się na mały, rustykalny dom. Starzejące się drewno, improwizowany dach. Z kominka lub komina wznosi się dym. Strach ściskał moją klatkę piersiową. Czy to był przyjaciel, czy ktoś gorszy od prześladowców? Oparłem się o bagażnik drzewa, próbując szpiegować pęknięcie okna. Widziałem wiszącą lampę i tuż obok stołu postać starszego mężczyzny, cienkich, zagraconych białych włosów. To się nie wydawało wrogie, ale ile razy byłem oszukany przez występy. Moje ciało błagało o spoczywaj. Moje rany spaliły się, a zimno pochłonęło moją siłę. Może miał trochę woda lub jedzenie. Nawet jeśli było to ryzykowne, postanowiłem spróbować. Z drżącymi krokami podszedłem. Ziemia pod moimi stopami. Mężczyzna nagle odwrócił się. Zamarłem. Władał maczetą. Twoje oczy dzieci mnie oceniły. Przez kilka sekund nikt z nas nie powiedział. Ale potem zrobił coś nieoczekiwanego. Przechylony głowa, nie upuszczając broni i warknęła ochrypłym głosem. Jeśli szuka schronienia, wejdź. Jeśli przyszedłeś mnie, spróbuj i zobacz. Moje serce prawie się zatrzymało. Wiedział, że uciekam. Chciałem biec, ale moje ciało zakadło się. Niepowodzenie kolan, przyciemnienie wizji. Ostatnią pamięcią było otwarcie drzwi i ciężkie kroki przychodząc do mnie. Potem zdominowała mnie pustka. Nie miałem kontroli. Mój umysł ustąpił, popchnięty przez wyczerpanie. Głęboka nieświadomość. Bez marzeń, bez głosów, tylko czarny mężczyzna. Z czasem odległe dźwięki przebiły ciemność. Płonący drewno, trzaskający, plotka tkanki są wysiedlone, a ostry głos człowieka wymamrotał coś, czego nie rozumiałem. Przyszła do mnie pewna. Żyłem. Próbowałem otworzyć oczy, ale ważyłem. Wziąłem głęboki oddech i dodałem siłę, aby się obudzić. Słaba jasność lampy oscylowała nade mną. Leżałem na prostej bieżni, pokryte grubą i wędzoną tkaniną dymem pobliskiego ogniska. To przyniosło trochę ciepła do pokoju. Ale i mężczyzna? Odwróciłem szyję i znalazłem go siedzącym. Ostrożnie ostrożnym. Jego wyraz przypominał surowy kamień. Powietrze tych, którzy widzieli tysiąc burz. Nie wydawał się zaskoczony ani przestraszony.
Tylko czekam. Próbując mnie poruszyć, ranne kolano protestowało. Jęknąłem z bólu, a on wychował spójrz, nie przerywając ruchu wyostrzania. Jeśli tak się zmagasz, się pogorsz. Jego poważny głos był suchy. Weź to, wskazał na parujący kubek obok mnie. Silny aromat ziół zmieszany z kaczaca zaimpregnował powietrze. Moje sumienie krzyknęło, by podejrzewać, ale byłem spragniony i bolesny. Połknąłem gorzki łyk. Ciepła spadła, nieco łagodząc napięcie. Nadal żyłem, ale nawet kiedy? Mężczyzna obserwował mnie zmęczonymi oczami, jakby mierzył każdy cal mojej duszy. Kogo ty szukasz? Moje ciało stwardniało. Nie mogłem powiedzieć prawdy. Nie wiedziałem, czy był niezawodny lub dałby mi. Odpowiedź wyszła krucha. Niebezpieczni ludzie. Śmiał się krótko, niemal sarkastyczny. Zawsze tak jest tutaj. Każdy ma historię. Milczyliśmy. Ostrze zaśpiewało ponownie na kamieniu, wytwarzając szorstki dźwięk. Potrzebuję więcej niż odpocząć, aby uciec żywy z tego lasu, dziewczyna. Powiedział w końcu, unosząc się i trzymając maczetę w talii. Ale jeśli chcesz, ucz się, może przetrwać. Moja klatka piersiowa się kurczyła. Nie zapytał, czy chcę zostać, czy, czy zaufał mu. Po prostu stwierdził, że moje istnienie od tego zależało. To było gorzkie, ale prawdziwe. Nie miałem alternatywy. Nawet nie czekając na moją odpowiedź, wstał i przygotował coś do ognia. Kawałek twarde i tłuste mięso. Zapach sprawił, że mój żołądek chrapał, potępiając głód. Wydał kolejny krótki śmiech, rzucił dla mnie tosty nako. Moje drżące palce złapały się i bez wahania ugryzłem się, czując solona kruchość. Minęło dużo czasu, odkąd dobrze mnie karmiłem. Obserwował mnie, oceniając każdy gest. Jeśli chcesz pozostać przy życiu, będziesz musiał nauczyć się dbać o siebie. Czy możesz polować? Zapytał zimno. Moje oczy skrzyżowały się z jego. Wyznałem, nigdy. Wycofał stary łuk z kąta. Drewno było zużyte, liny suche. Więc naucz się. Gdy tylko skończyłem jeść, próbowałem wstać. Ból mocno mnie uderzył, a moje nogi poddały się. Spojrzał na mnie z pogardą i rzucił mi kawałek materiału. Zawiązaj kolano lub łamie ptak skrzydeł spadnie. Ugryzłem wargę, żeby nie krzyczeć. Ścigałem tkanina, odczuwając tryskanie bólu. To nie wykazywałoby słabości. Zaproponował mi stołówkę z silną mieszanką wody i alkoholu. Prawie się zakrztusiłem, ale czułem się obudzony. Musiałoby to być czujne. To wciąż była zamknięta noc. Kiedy mężczyzna otworzył drzwi, wskazując na zewnętrzne cienie. Jeśli chcesz żyć, zrozumieć każdy arkusz, każdy dźwięk. Wszystko może być przynęty lub pułapki. Słuchaj wiatru, poczuj ziemię. Mają oczy wszędzie. Połknąłem. Wiedziałem dokładnie, że oznaczają moich prześladowców. Zrobił gest z głową i wręczył mi łuk. Pierwsza lekcja zaczyna się teraz. Ciężki przedmiot w moich rękach zdawał się symbolizować nowy kierunek. Nie ufałem temu staremu człowiekowi, ale zależało to od niego, że miał szansę. Pod gwiazdami. Wziąłem cichą rezolucję. Nie byłbym już polowany. Spędziliśmy trening świtu.
Do pierwszy promień sunshine zaprowadził mnie do polany. Zobaczmy, czy wiesz, czy poruszasz się bez zauważenia. Najlepszy łowca nie jest najszybszy, ale najczęściej cichy. Nauczał. Przeszedł przez las, jak kto się z nią łączy. Z drugiej strony z każdym krokiem robiłem hałas. Myślisz, że cię nie wąchają? Nie poddają się podczas oddychania. Słowa były trudne, ale właściwe prawdy. Moja przeszłość nie zostawiłem mnie. Cały dzień nieudanych prób sprawiła, że pomyślałem o poddaniu się, ale determinacja wzrosła. Musiałem pokonać swoje granice lub wpaść w ręce tych, którzy mnie polowali. Kiedy zmierzch przyjął las, usłyszałem szelest czegoś między liśćmi. Stary człowiek skinął głową, żeby mnie działać. Nie było przestrzeń błędów. Trzymałem łuk, pchnąłem i wydostałem linę. Po strzałce Zunindo nastąpił dźwięk upadku. Leżało tam małe zwierzę. Wciąż się porusza. Moje serce prawie się zatrzymało. Uderzyłem. Uruchomić o ile był, obserwując, jak perfutuje się w ostatnich chwilach. Mieszanka triumfu i dyskomfortu mnie wziął. Przekroczył granicę między aresztowaniem a hunterem. Stary człowiek obserwował mnie z daleka, w ciszy, ale jasność wyglądu ujawniła zatwierdzenie. Nauczyłeś się, powiedział bez uroczystości. Patrzył na mnie. Jakby to powiedzieć, stamtąd mógłbym w końcu się bronić. Wróciliśmy do kabiny z naszym podbój, który stał się posiłkiem. Silny zapach pieczonego mięsa na ogniu oświetlił mój głód i mój duch. Tej nocy nie było to tylko jedzenie, ale wolność. W następnych dniach trening nasilił się. Stary człowiek sprawił, że podążałem za każdym śladem zwierząt. Naucz się cykli. Z lasu dowiedz się, jak postępować bez zauważenia. Tutaj wszyscy polują lub łowcy, powtórzył, ja pamiętając, że nie miałem wyboru, ale ewoluowałem. Szedł z pewnością tych, którzy znają każde drzewo. Próbowałem naśladować, wciąż oszołomiony strachem. Jego przeszłość nie zniknęła. Powiedział w późno, gdy bruch pokonał drzewki. Odłożyłeś tylko spotkanie z nim. Te słowa mnie martwiły. Chciałem wierzyć, że było wolne, ale wystarczyło, by szept wiatru przypominam mi, nadal mnie polowali. Nie było sposobu, aby mnie ukryć na zawsze. Musiałbym zmierzyć się prawda, która mnie trzymała. Pewnego ranka, gdy nauczyłem się rozróżniać ślady na szlaku, usłyszałem poważny hałas. Stare wyrażenie zamknęły się. Są tutaj, wyszeptał. Moje nogi były zmcinowane. W kilku chwile widziałem, jak pojawiają się postacie. Mocne kroki, grube głosy. Byli tak blisko, że prawie czułem twoja nienawiść. Stary człowiek pociągnął mnie za dużego bagażnika. Brak paniki, ostrzegł. Ale moje serce nalegało na tumultuar. Ten hałas brzmiał mi znajomo. I nagle pojawił się. Dręczenie. Ten, o którym nigdy nie zapomniałem. Nie musiałem nawet zobaczyć twojej twarzy, aby rozpoznać okrutną aurę. Moje usta wyschły. Mężczyzna zatrzymał się w polanowaniu, a jego oczy spacerowały po lesie. Zagrożenie było jasne. Znowu przyszedł mnie. Starzec poruszył się powoli, stawiając się przede mną. Twoja postawa oznaczał ostrzeżenie, ale nie strach. Mężczyzna nie wydawał się zaskoczony. Znał mnie. Znał moją przeszłość. Estela, Nie chowaj się. Wiedziałem, że tu jesteś. Warknął na mężczyznę, głos jak brzytwa. Moje ciało ochłodzone. Słuchanie mojego imienia w jego ustach sprawiło, że wszystkie urazy pojawiły się ponownie, silne jak cios. Starzec wystrzelił ciche ostrzeżenie, ściskając pięść na kabel maczetowy. Nie weźmiesz tego. Mężczyzna zatrzymał się, oceniając starego człowieka. To było tak, jakby mierzył przeciwnika. Cisza została wycięta tylko przez suszone liście, pomarszczone pod ich butami. To nie była tylko fizyczna konfrontacja. To była hit rachunków. Wziąłem głęboki oddech. Zabrałeś mi już wszystko. Odważyłem się powiedzieć. Drżącym, ale zdeterminowanym głosem. Nie pozwolę, żeby ukradł to, co zostało. W jego twarz pojawił się sarkastyczny uśmiech, ale jego oczy przepełniona pogarda. Myślisz, że możesz zmierzyć się ze mną? W powolnych krokach zbliżył się. Zawsze myślałem o słabym. Nie masz odwagi. Te słowa były jak igły, ale wtargnęły ogień moje wnętrze. To nie była już ta sama uległa kobieta. Ma wystarczająco dużo odwagi, powiedział stary człowiek w obliczu wroga. A jeśli nie odwrócisz się teraz, będziesz polowany. Mężczyzna zawahał się. Rozbrajało go to przez chwilę. Potem wycofał się, rzucając mi trujący wygląd. Nie skończyłem z tobą, zagroził, znikając między drzewami. Las wznowił ciszę. Moje ciało rozluźniło się, ale wciąż czułem drżące dłonie i moje serce. Stary człowiek nie uśmiechał się. To była tylko pierwsza część. Mruknął. I wiedziałem, że to prawda. Wiatr szczotkował liście i wątpliwe wrażenia zaatakowało moją klatkę piersiową. Ulga od życia przy życiu i pewność, że to się nie skończyło. Wróciłem do kabiny, ciągnąc mieszankę wyczerpania i nadziei. W obliczu potwora mojej przeszłości ponownie otwarte rany, ale także zasadziły nasiona nasion. Stary człowiek był przemyślany. Ja tym bardziej. Uświadomiłem sobie, że przezwyciężenie wroga jest łatwiejsze niż przezwyciężenie własnych duchów. Ale gdybym naprawdę chciał iść dalej, musiałbym pokonać oba. Następne noce były ciche. Stary człowiek prawie nie mówił, ale jego obecność dała mi pociechę. Dziwne. Przypomnienie, że nadal mogę walczyć, gdybym chciał. I naprawdę musiałem chcieć, bo najgorsze to jeszcze nie przyszło. Po pewnym końcu popołudnia wpatrywał się w mnie poważniej. Możesz stać się czymś więcej niż zbieg. Las uczynił cię czymś poza ofiarą, ale będzie musiał wybrać. Słowa mocno mnie dotknęły.
Nigdy nie myślałem o sobie poza kimś, kto biegał. Ale być może odkupieniem było przyznać, że moja wolność nie chodziła tylko o ucieczkę, ale stawić czoła temu, co mnie nękało. Cienie zmierzchu rozciągnęły się i usiadłem przed kominkiem, wpatrując się w płomienie.
Sentia, że coś we mnie zmieniało. Pomysł zmierzenia się z przeszłością nie sparaliżował mnie już tak bardzo. Gdyby ten człowiek wrócił, nie byłbym już tylko ofiarą. Strach nie zniknął, ale moje paliwo do odwagi.
Kiedy księżyc wspiął się do nieba, skinąłem się do siebie. I który kiedyś myślał tylko o ucieczce, teraz zrozumiałem, że prawdziwa siła pochodziła od aktu wyboru, co robić z moim miejscem docelowym. Nikt inny nie zdecydowałby się na mój kierunek. Gdyby do mnie przyszli, stawiałbym twarzą. Mógłbym przegrać, ale nie ustąpiłbym tak łatwo jak wcześniej. I tak moja narracja się kończy. Jeśli coś w moich słowach cię dotknęło, powiedz mi w komentarzach. Bardzo chcę wiedz, jak ta historia odbiła się echem. A jeśli uważasz, że ktoś blisko musi usłyszeć wiadomość od odporność, udostępnij. Życie jest wykonane z ponownych uruchamiania, a każde słowo może być początkiem nowej ścieżki. Pamiętaj, aby zostawić podobne i zasubskrybować kanał. Śledzimy, uczymy się i odrodzimy determinacja każdego potknięcia.